Wolne Lektury zapraszają. Wspólnie możemy udostępnić kolejne książki. Wejdź na wolnelektury.pl i dorzuć się do biblioteki. Audiobooki wolnych lektur są udostępniane na wolnych licencjach, co oznacza, że możesz je swobodnie wykorzystywać, udostępniać, pobierać i publikować pod warunkiem zachowania warunków licencji i zgodnie z zasadami wykorzystania wolnych lektur, które znajdziesz na naszej stronie wolnelektury.pl.
Bolesław Leśmian. Tęcza. Czyta Robert Koszucki. Nagranie Studio Dźwiękowe Art Republika, Rafał Poławski. Słychać go było, jak po młodym życie biegł coraz śpieszniej. Ciepły deszcz majowy. Zbryzgany słońcem, co przez obłok płowy wzdłuż mu kropliste rozwidniało nicie. Pyląc, uderzył w piach drogi spróchniały. Poszperał w krzaku, co lśniąc się kołysze. Strącił liść z wierzby, przyciemnił głaz biały i ustał w nagłą, zasłuchany ciszę. Teraz mu patrzeć, jak wierzchem obłoku tęcza bez miary objąwszy rozkwita. Poprzerywana i niecałkowita, jakby się śniła zmrużonemu oku. Aż luźne znikąd jednocząc migoty, nagłą zawisa ponad światem bramą. By ci przypomnieć, że zawsze tak samo trwasz w każdym miejscu uwnijścia tęsknoty. By ci przypomnieć, żeś z duszą snem zżartą, wpatrzony w bezmiar, wsłuchany w swe dreszcze, wszedł do tych światów przez bramę rozwartą, co się za tobą nie zamknęła jeszcze.